Cześć, moim gościem jest dzisiaj Ola, która była już 4 razy na komisariacie po protestach i powiedz mi, jak wyglądają te wizyty?
To tak, przede wszystkim pamiętajcie o tym, że jeżeli decydujecie się na pójście na komisariat, musicie pamiętać o tym, żeby zawiadomić prawnika. Prawnicy z kolektywu tutaj lubelskiego udzielali darmowej pomocy prawnej w sprawach dotyczących tutaj protestów kobiet. No i ja, dzwoniąc do prawnika, prosiłam go o takie wsparcie danego dnia i też o danej godzinie. Wspólnie tam szliśmy, no i tak naprawdę na samym komisariacie podpisywałam akt pełnomocnictwa, który mówił o tym, że prawnik może wykonywać czynności niektóre zamiast mnie i nie będę musiała często też chodzić po sądach. Na samym komisariacie też musiałam złożyć zeznania bądź odpowiedzieć na pytania, które mi zadawał policjant. No i tak naprawdę no przede wszystkim będąc na takim komisariacie musisz się przyznać, czy jesteś osobą winną, czy przyznajesz się do tej winy, czy nie. Odmawiając oczywiście, wniosek zostaje skierowany do sądu. Na takie pismo procesowe zwykle czeka się 3 miesiące. Teraz ten okres może być wydłużony ze względu na to, że tych pism jest naprawdę dużo, no i po prostu sądy nie wyrabiają. Dodatkowo później jestem w stałym kontakcie z prawnikiem, który informuje mnie, czy on też dostaje jakieś informacje. No i tak naprawdę zostaje czekać, czy jeszcze będą kolejne wezwania.
A jaki jest stosunek policjantów do was podczas tych wizyt na komisariatach?
Ja tak naprawdę odczułam, że wielokrotnie policjanci traktują tę sprawę dość tak komicznie, robią sobie z tego bardzo często żarty, nie podchodzą do tego poważnie i widać, że to tak naprawdę, że wielu policjantek, też policjantek trzyma jednak tą stronę kobiet i jak już przychodzimy do nich na to umówione spotkanie wcześniej, no to są też świadomi tego, że my będziemy odmawiać, że jesteśmy też osobami, które znają swoje prawa i też się nie boją. Bardzo często to też tak wygląda, że nawet policjant bądź policjantka nie czyta nam do końca tego, za co jesteśmy oskarżeni. Najpierw pytając przede wszystkim o to, czy właśnie się przyznajemy, czy nie.
Dzięki wielkie.